Fistesa na mostku. Strapon 40 centymetrów, czarny, żyłkowany, pulsujący jak serce rekina. Pływam po falach, szukam syren z mokrymi rybimi dupami i łuskami w cipkach. Jedna zielona jak szlam, druga z cyckami jak dmuchane koła ratunkowe. Wyciągam je za ogony, wrzeszczę na kolana rybki, sicie mi gumowego potwora. Ona liże, druga gryzie mi sutki jak pirania, a ja: dawaj głębiej, suko, aż ci ogon odpada! Wrzucam je na pokład, rozchylam rybie dziury palcami. Furia syren, Fistesa wam pokażę, wbijam strapon po samą rękojeść. Furia syren, furia syren, lesbijskie rybie kurwy, Fistesa w akcji. Furia syren, furia syren. Rżnąć, lizać, dusić, aż morze spieni się spermą. Syreny w kajdankach, syreny w orgazmie. Moje syreny, moja furia, moja miłość do pieprzonej furii. Flaga z syreną na kolanach i straponem w gardle na maszcie. Fistesa stoi z biczem z wodorostów i straponem gotowym do rozwalania. Pod pokład dziwki, na dno, na dno. Jedna ssie mi strapon jak głodna ośmiornica, druga liże łuski drugiej, perły w zębach, glony w dupie, wodorosty w cipce. Fisteso, rżnij mnie głębiej, rozwal mi rybią dziurę. Śmieję się jak wariatka.
To dopiero rozgrzewka.
Dzisiaj zatopię was w fontannie sztucznej spermy i wrzaskach.
Furia syren, furia syren.
Lesbijskie rybie kurwy, Fistesa w akcji.
Furia syren, furia syren.
Rżnać, lizać, dusić, aż morze spieni się spermą.
Syreny w kajdankach, syreny w orgazmie.
Moje syreny, moja furia, moja miłość do pieprzonej furii. Pod pokładem tylko jęki, plusk i smród rybiej cipki. Twój ogon owija mi się wokół nóg, a ja wbijam strapon po samą podstawę. Jesteś moją rybką, moją suką, moją dziurą na strapon. Fistesa w tobie, furia we mnie, orgazm w nas obu i jutro znowu, kurwa, znowu!
Furia syren, furia syren.
Fistesa z gigantycznym straponem rządzi tym pieprzonym morzem.
Syreny moje!
Furia nigdy nie gaśnie, a strapon Fistesy nigdy nie mięknie.
Oh yeah!
Eksplozja wody, jęki, plusk i salwa z armaty.